Siemano, siemano, MexicanoTV, otwieram wam drzwi. Witam was serdecznie spod Carrefoura. Jak widzicie, jestem pod Carrefourem. I słuchajcie, krótko, pewnie już widzieliście, że byłem u Krzysztofa dzisiaj. Dobrze, opony udało się zwrócić i odzyskać pieniądze. Oby chyba, bo jeszcze nie rozmawiałem z nim. Coś się tam kroi, jakaś chyba afera, ale ja w tej chwili nie mam czasu, ponieważ muszę jeszcze pozałatwiać swoje sprawy związane ze mną. Także słuchajcie, cóż mogę powiedzieć jeszcze, zaraz zobaczycie, jest Gacek, jest, wyobraźcie sobie, przyleciał i oczywiście dopadł do Michy, tak jakby długo, długo nic nie jadł, a nie było go tylko jeden dzień. Przyleciał także, pamięta, słuchajcie, gołębie pamiętają, gdzie mają dobrze, przyleciał, <laughs> był, nażarł się, po czym odfrunął. I bardzo dobrze, że lata. A jeszcze pewnie w tym odcinku zahaczymy pozdrowienia. Meksykano jest jeden. No nie wierzę, poznajecie? Kogoś my tu wyłapaliśmy, ten krok. Zdecydowany, jakże prosty. Oj, czuję, że dzisiaj będzie Wiewiórkolandia. Coś tak czuję. Myślę, że poznaliście. Otóż tą osobę. No cóż, różne rzeczy się zdarzają. Ot jaki rodzynek, słuchajcie, się trafił taki rodzyneczek. Mógłbym go śledzić w sumie, ale nie mam czasu, naprawdę, nie mam czasu. Muszę lecieć do domu, zjeść coś. No i wracam z zakupów i z poczty, także <laughs> na bank Wiewiórkolandia dzisiaj będzie. Chyba, że jakiś cud się stanie, ale na bank. Która godzina mamy? Gdzieś koło, żeby tak wiedzieć mniej więcej. Gdzieś w pół do pierwszej. Nie, pierwsza, pierwsza, 13, 13. To na pewno nie księgowa, ale może się mylę. Oby. Trzymajcie się.
Jakże na tym przedlajwowym gniociku, jakby to powiedział, ostatnie pozdrowienia od Meksyku, prosto od Meksyku, z mokrego, wy nie widzicie, ale deszcz pada, drobny. Pozdrowienia dla Michała Kuziory z Lipy, żeby nie robił nigdy lipy. Dla Wafla, <laughs> Wafel, pozdrawiam serdecznie, Żółwik i zapraszam na live'y. Dla Kuby Gostynia i tu muszę jeszcze dopowiedzieć i szwagra Jarka, o, mojego imiennika, a za również i również dla brata Bartka. Pozdrawiam was trzech serdecznie. Wiem, że oglądacie, bo mi mówił Kuba, więc żółwik dla was jeszcze raz. Następna osoba to jest Hubert D. Z Jagodzina. Z Jagodzina. Mam nadzieję, że jest dużo jagód w Jagodzinie. No Maćka z Gdańska, jakbym że nie mógł pozdrowić. Pozdrawiam cię, Maciek z Gdańska i zapraszam również na live'ika dzisiaj i to dosłownie już niedługo. Rany boskie z Sieradz. Pozdrawiam Sieradz, pozdrawiam wszystkich z Sieradza. Także osoba, która poprosiła o te pozdrowienia. Towarzystwo od Damiana z Krakowa. Pozdrawiam towarzystwo od Damiana z Krakowa. Mam nadzieję, że się dobrze bawicie, że oglądacie, że czasami daję wam tej radości, jak również i inni panowie, którzy też obskakują szkolną, że dajemy wam trochę radości. Nie zawsze się udaje, ale cóż, nikt nie jest doskonały, jakby to powiedzieć. Oraz Tomka K., Pawła i Bala. I to chyba by było. I zapomniałbym na koniec Filip i Daniel z Mławy. O ile nie mówiłem na początku. Także trzymajcie się, żółwik od Meksykanina. Meksykanina zapraszam na lewika dosłownie już niedługo, bo pewnie jak wrzucę, to będzie przed piątą. Trzymajcie się, Mexicano jest jeden. A gołąb poleciał. Właśnie tutaj stoi, gdzie dziubał, dziubał dzisiaj. Trawę, tfu, trawę. Ziarno. Deszcz pada, idę.